Zobaczcie kolejne ciekawe miejsce. Jesteśmy teraz na wzgórzu Srdy. To wzgórze znajduje się tuż nad Dubrownikiem. Przyjechaliśmy na parking. Można dojechać od drogi głównej samochodem. Taką wąską drogą. To jest niedługi odcinek. I idziemy zobaczyć, jak to wszystko tutaj będzie wyglądać. Dziś też bardzo widokowo od samego rana. Byliśmy o wschodzie słońca w najdalej położonym na południu punkcie Chorwacji. U góry teraz pojawi się film, możecie sobie go obejrzeć. A wczoraj jechaliśmy trasą ze Splitu do Dubrownika. Po drodze mieliśmy również piękne punkty, możecie sobie je obejrzeć. U góry teraz pojawi się film. A tutaj na tym wzgórzu na razie mamy krzyż. To jest jakieś coś jak obserwatorium albo chyba kolejka, bo można dostać się tutaj kolejką z samego dołu. Czyli można wejść na nogach, dojechać samochodem albo wjechać sobie kolejką. I jak to wszystko wygląda? Proszę bardzo.
Dużo śmieci.
Wow.
Jak jest wyjdź.
Z tego co widać, to kolejka nie kursuje. Prawdopodobnie tylko w sezonie. A tu widać to, co interesuje nas najbardziej, czyli Stare Miasto, do którego za chwilę będziemy jechać. Mamy wyznaczoną już trasę przejścia na jakieś trzy kilometry, żeby zobaczyć te najważniejsze obiekty na terenie Starego Miasta. Mamy krajobraz górski od tej strony, a tutaj już pełne morze i z prawej strony wyspy.
Powiewa flaga Chorwacji. Tam do góry chyba nawet nie można wejść, bo jest jakaś kłódka. Czy tylko w okresie działania kolejki. Jeszcze podejdziemy sobie zobaczyć te górskie krajobrazy w tą stronę i to jest prawdopodobnie już góra po stronie Bośni i Hercegowiny. Tak jak i tamte wzniesienia. A jak byliśmy na południu, czyli jechaliśmy w tamtą stronę, to tam była Czarnogóra. Czyli te e, śnieżne szczyty w śniegu to są szczyty po stronie Czarnogóry. I jak tylko wrócimy do naszej kwatery w Dubrowniku, to aż sobie z ciekawości sprawdzę, co widać. I wyszliśmy sobie tutaj do góry, bo była informacja, że można dojść na taras widokowy. No jest tutaj pozostałości fortu są.